Witam Państwa. Chciałbym dziś zaprezentować Państwu naprawę spawarki D Z siedemset. Co zrobić, gdy powietrze dmucha spawarka, kręcimy regulatorem, a nie grzeje. Więc odłączamy powietrze, włączamy wąż zasilający, wyłączamy wyłącznik i rozłączamy palnik. Najpierw będziemy sprawdzać, jak się to mówi, od źródła. Czyli przy użyciu zwykłej żarówki. Zwykła żarówka to też jest spirala grzejna, która jest rozgrzana tak mocno, że aż świeci. Więc wykorzystamy do sprawdzenia naszej spawarki żarówkę. Podłączamy kable, włączymy, ustawimy regulację na max. Jak widzimy, nie świeci. Wyłączymy, wyłączamy zasilanie, odłączamy żarówkę. Najpierw sprawdzimy bezpiecznik. Spawarka zabezpieczona jest bezpiecznikiem cztery ampery. O, widzimy, że nasz bezpiecznik jest spalony. No cóż, zdarza się. Więc bierzemy ten bezpiecznik, wkładamy nowy bezpiecznik, wkręcamy i ponownie podłączamy żarówkę, włączamy do sieci dwieście trzydzieści woltów i włączamy, świeci. Teraz sprawdzamy, czy reguluje. O, nasza spawarka nie ściemnia światła, czyli daje pełny prąd. Wyłączamy, odłączamy żarówkę, odłączamy do sieci i ta spawarka nadaje się do reklamacji. Tak jak poprzednio, ustawiamy na maksa, również wkładamy, podłączamy przewody, podłączamy do sieci elektrycznej, włączam, świeci i sprawdzamy. Ja to postawię może, włożymy tutaj kabel.
O, i sprawdzamy. O, i widzimy, że nasza żarówka przygasa. O, i w tej chwili ledwo żarzy. Czyli spawarka ta jest, jeżeli chodzi o regulator, to regulator jest sprawny. Zrobimy w drugą stronę. Widzimy, że regulacja działa płynnie, w sposób prawidłowy. Wyłączamy, odłączamy żarówkę. Już regulator temperatury mamy sprawdzony. Ponieważ nie działała nam ta spawarka, więc musimy sprawdzić, co się dzieje z palnikiem. Przed rozebraniem wskazane jest sprawdzenie oporności grzałki. Przewodami zasilającymi są te dwa przewody. Ten przewód jest przewodem ochronnym. Czyli dołączamy do tego i do tego zewnętrznego i widzimy, że na naszym mierniku nic się nie dzieje. Dla przykładu weźmiemy drugi palnik. Sprawdzimy, co jest, co nam pokaże miernik na drugim palniku. O, jest sześćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych ohma. Miernik jest ustawiony na dwieście ohm, sześćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych. I ta grzałka powinna mieć w granicach ponad sześćdziesiąt ohm. Czyli ta grzałka jest sprawna, tu jest grzałka niesprawna. Odkładamy miernik i przystępujemy do naprawy grzałki. Odłączamy przewód ochronny. Następnie odkręcamy cztery wkręty mocujące. I teraz łapiemy za rękojeść i popychamy kabel. Wciskamy ten kabel do rękojeści. O, w ten sposób. Następnie wyciągamy grzałkę. Jeszcze musimy kabel wepchnąć. Jeżeli nie ma możliwości, nie chce nam się wepchnąć, możemy go sobie złapać głęboko i wyciągnąć. O. Ja posłużyłem się tu takimi szczypcami. Wyciągnąłem już kabel i przystępujemy do rozpięcia tego kabla. No niestety tutaj teraz muszę się posłużyć gołymi rękoma. Tu była jeszcze jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Teraz ścinamy koszulkę. Odszlifujemy tą tulejkę. Dobrze, jedna już jest odszlifowana. Odszlifujemy teraz drugą. Rozłączymy i odszlifujemy. Może mi się uda rozciągnąć tą tulejkę. Spróbujemy ją troszkę rozgiąć, może uda się bez rozszlifowywania. O, udało mi się rozłączyć. Już tulejka z przewodu została odrzucona, odjęta. Rozbieramy. O, już nam nasza grzałka wypadła. Widzimy, że jest przepalona. Ten element odkładamy. Do każdego, do każdego mam tu w rękach zestaw naprawczy. Do każdej nowej spawarki jest taki zestaw naprawczy dołączony. Ponieważ spaliła nam się Spirala grzejna, więc rozbieramy ten zestaw. Zestaw naprawczy grzałki zawiera element grzejny ze spiralą, tulejki dystansowe ceramiczne i tulejkę wkładamy tak, by była cieńszą stroną od strony grzałki, grubszą od metalu i tu odwrotnie, tu jest grubsza, w środku jest cieńsza. To jest przekładka i jeszcze nasz zestaw zawiera ceramiczne elementy izolujące, koszulki ochronne, zaciskowe i końcówkę do przyłączenia ochronnego zabezpieczenia. Przystępujemy do składania elementów grzałki. Włożymy tutaj przekładkę. Ja sobie pomogę tym pudełkiem. Widzimy, że nam nie ciśnie, jest ok. I teraz do, zakładamy tulejki. Jest tu dwie, tu jedna. Teraz na końcówki przewodów zakładamy koszulki termokurczliwe. Tu jest zbyt mało odizolowane. Jeszcze trochę odizolujemy. Teraz nakładamy tulejkę. Zakładamy drugą tulejkę. Teraz łapiemy i wkładamy przewód.
Tu łapiemy za ten drut i wciskamy spiralę grzejną w otwór. Przeciągamy, dociągamy. Zaginamy teraz końcówkę, jedną i drugą, i zaciskamy szczypcami tulejkę. Tulejka już jest zaciśnięta. Zakręcamy ten przewód, zaginamy i odcinamy drugi. Koniec. Nasuwamy termokurczliwą koszulkę izolacyjną i wykonujemy to samo z drugiej strony. O. Jeżeli nam ucieka przewód, to musimy zrobić, złapać go pierw, czyli skręcimy jeszcze raz przewód. Następnie złapiemy za końcówkę tego przewodu szczypcami. O, w ten sposób. I włożymy, podłączymy spiralę.
Już wyszło z drugiej strony, więc łapiemy jednymi szczypcami z tej, drugimi z tamtej i wciągniemy dwa przewody do, na siebie w tą tulejkę. Już mamy ściągnięte, zaciśniemy tuleję. Przy użyciu takich szczypiec obetniemy nadmiar przewodu, zagniemy końcówki, nałożymy koszulkę termokurczliwą i teraz wystarczy zgrzać tą koszulkę i wstępnie wciągamy kabel do rączki. Przed wciągnięciem dla zwiększenia szczelności, gdyż w rączce cały czas mamy do czynienia z powietrzem, powietrze, które jest zdmuchiwane, przechodzi przez rączkę, naciskamy troszkę silikonu. Następnie wciągamy kabel do rączki i teraz musimy zwrócić uwagę na złożenie grzałki, czyli przewód ochronny wyprowadzamy w tym miejscu i tu zwracamy uwagę, by ten otwór odpowiadał temu wycięciu i temu nacięciu na przewód, by później nie kręcić grzałką w środku, żeby nie doprowadzić do skręcenia przewodów. I dociskamy. Przed dociśnięciem wyprowadzamy ten przewód w tym miejscu ochronny i również tu, żeby nie następowały ubytki powietrza, wciskamy odrobinę silikonu. Następnie wprowadzamy śruby w otwory.
I tymi wkrętami wstępnie przykręcamy. Po wstępnym przykręceniu możemy również, jeżeli nie mamy tu uszczelki, to możemy sobie również wykorzystać do tego celu silikon i wcisnąć po obwodzie odrobinę silikonu. Ma to na celu doszczelnienie elementu grzałki. Już jest dobrze, wkręcamy śruby. Teraz odcinamy nadmiar przewodu ochronnego. Odizolujemy przewód. Następnie zgnieciemy tę końcówkę. Zacięła mi się, musimy wypchnąć. Wyszła. Teraz przykręcimy do palnika. Przykręcamy teraz przewód ochronny właśnie w to wycięcie, które wcześniej, na które zwracałem uwagę, by wychodziło w tym miejscu, co nacięcie w rączce, i w tym nacięciu wyprowadzamy kabel ochronny. Jednocześnie w tym miejscu przykręcamy przewód ochronny, doginamy końcówkę i już nadmiar przewodu wciśniemy sobie tu, w to miejsce. O. I wypada nam teraz sprawdzić działanie naszego palnika, ale przed podłączeniem do sieci wykonujemy oczywiście sprawdzenie przy użyciu miernika. Najpierw ustawimy omomierz i sprawdzimy, czy nasza spirala ma podłączenie. Dotykamy do tych dwóch bolcy zewnętrznych.
Dociskamy do tych bolcy i ustawiamy na dwieście. Jest ustawione. Pokazuje nam, teraz sprawdzimy. Ta grzałka pokazuje siedemdziesiąt pięć i siedem ohm. Tak jak mówiłem, może pokazywać od sześćdziesięciu do ponad siedemdziesięciu. Są to kwestie też niedokładności miernika. Teraz sprawdzimy, przesuwamy na buczenie. Gdy jest przepływ prądu, mamy takie buczenie. Dotykamy do jednego zacisku i do obudowy palnika. Nie buczy. Nie buczy. Teraz sprawdzimy, czy jest przepływ ochronny. Jest. Sprawdzimy na końcówce. Jeszcze przybliżymy tu. Jest. Jest. Nie ma. Nie ma. Czyli podłączona jest nasza grzałka prawidłowo. Możemy podłączyć do sieci. Do sieci dwieście trzydzieści woltów podłączamy najlepiej przez wyłącznik różnicowo-prądowy, gdyż to daje nam pełne bezpieczeństwo. Złączamy grzałkę, podłączamy przewód z powietrzem, podłączamy oczywiście powietrze, palnik szumi, włączamy. A, nie włączyłem jeszcze do sieci. Teraz podłączamy do sieci i włączamy. Świeci. Słyszymy nawet, że inaczej szumi. Sprawdzamy, kierujemy wydmuch. Możemy zdjąć rękawicę i skierować wydmuch na rękę. O, już czuję ciepło, więc wyłączam zasilanie prądu. Powietrze nie wyłączamy, gdyż powietrze musi nam wystudzić naszą grzałkę i po wystudzeniu możemy już przekazać tą do pracy.